Witam wszystkich serdecznie. Jestem Dawid, mój kanał YouTube to Dawidadb. Chciałbym podziękować za łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Ostatnio czytałem różne filmowe i gry, trailery, nawet ja oglądam film. Było bardzo ciekawie, w tym odcinku oglądamy filmowe. Zapraszamy do oglądania. Dobra, moje drodzy, dzisiaj oglądamy od youtuberów. To będzie Alan Becker. Ostatnio czytałem dwa razy odcinki, trochę za mało, nie? To więc trzeba nagrywać odcinki. Dobrze, to będziemy oglądać film. Ponownie odkrycie Animacja vs Minecrafta Hort odcinek 1. No to co, oglądamy, co będzie działo. Okej, nie ma po polsku, no więc oglądamy tak. Dobra, do dzieła. O, idzie człowiek. Rozkrzywa się. I pasza nie ma tego Minecrafta. A?
On pamięta. Myślę, kaj to może być. Wasza dar. Szuka, nie ma tego. Też nie ma. Jednak lalał. Tu leży. Żywiony. I zabierał Minecrafta. Zaczął obudować. Cześć, co tam? <laughs> Żywiony. <laughs> Nie ma tego, <laughs> nie wie co robi. Czekaj, czekaj, czekaj. Drzewo. W każdym razie jego ulubione IM. Okej, ciekawe. Nasiona, roślina, automatyczne, to maszyny, a te będzie heropile. Teraz przy mi topie. Włosić. Teraz przy mną miło topie. Przygotuj się do wojny. Ja się kręcę, co on wymyślił? Nasiona i przygotować się. On też przygotuje. Tyle krzał, o kurczę. Przygotować się. Uwaga. Wow. Wow. Nie. Ja się kręcę. Królik. On robi udany. <laughs> O, jak mogłeś? Królik.
<laughs> To było dobre.
Hey guys, so I hope you enjoyed the very first episode of the AVM Shorts series. Plan is to release a new one every month or so. So if you enjoyed it, I hope that you can check out my Patreon page over here to support my work. And if you want to learn how to animate, check out my tutorial channel. And if you like Minecraft itself, I have a Minecraft channel, so check that out here. And if you have any suggestions for future episodes, please leave them in the comments. Otherwise, thanks for watching, and I'll see you guys in the next episode.
Wow, ci powiem, że bardzo, bardzo ciekawy odcinek. Naprawdę super dobre jest grafiki, animacje. Wow. Teraz zobaczymy kolejne odcinki Alan Becker. Na dole jest www.liskla Alan Becker. Także może zobaczyć, jak wygląda. Oczywiście tam subskrypcja na serwie, bo to najlepsze. No i też sam rysować, ale to jest naprawdę dużo roboty, rysunek. Także dobrze, dobra, powoli kończyć się materiał. Nie zapomnij się o łapkach w górę, komentarze i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.